Jęczenie na planie z penisem na ekranie. Dzisiaj Polaków spytam się, co sądzą na temat aktorów porno i produkcjach, w których występują. Aktorzy porno, nie Polacy. Czy byś chciał być aktorem porno?
Nie.
Jasne, że tak. Nie no, żartuję.
Nie, broń Boże.
No raczej na pewno nie. To jest dla mnie...
To raczej czy na pewno?
Na pewno nie. To jest zbyt... Po prostu mam swoją jakąś godność.
Chyba nie mam warunków.
A dlaczego nie?
No wiesz, <laughs> niewiele widać. <laughs> Ale myślę, że muszą być troszeczkę zgrabniej zbudowane.
Jakbyś miał do wyboru być śmieciarzem albo aktorem porno?
Jak śmieciarzem?
Śmieciarzem, no tu jest taki śmietnik i byś po prostu zbierał śmieci, w sensie zawód, śmieciarz. Kim wolisz być?
Aktorem porno, no.
Jednak chyba bym wolał śmieciarza. Nie zdecydowałbym się na...
Wtedy byś mógł bzykać fajne panienki.
No chyba, że tak.
No porno aktorem.
No tak myślałem. Czy ogląda pan kiedyś filmy porno?
Tak.
I uważa pan, że jakie tam aktorstwo jest?
Słabiutkie.
No i nie uważa pan, że nie powinno otworzyć się szkoły takiej uczącej aktorów porno do roli?
Zdecydowanie.
Jakby pan mógł się cofnąć o kilkadziesiąt lat wstecz i dano by panu propozycję, że może pan zostać aktorem porno. Czy pan by chciał, czy nie?
Na pewno nie.
A dlaczego?
Proszę pana, no ja jestem chrześcijaninem przede wszystkim. Nie chcę być mądrzejszy od Boga, bo jeszcze nikogo nie było.
Aktor porno wtedy staje się mądrzejszy od Boga? Masz chłopaka?
No, mam chłopaków. <laughs> Nie no, zmieniam. Ale w tym momencie nie mam stałego partnera, może tak.
Aha, masz. No właśnie, to jakby się okazało, że jeden partner, z którym właśnie jesteś, okazuje się, że jest aktorem porno, że tam dorabia w filmach porno. Jak byś zareagowała wtedy?
O Boże, masakra. Tragedia. Obrzydliwe.
Czy chciałby być pan aktorem porno?
Nie, dziękuję.
Po co komu to potrzebne?
No, żeby pan mógł oglądać.
No to ja sobie żonę rozbiorę i sobie obejrzę.
Lepsze niż porno?
Wydaje mi się, że tak, bo to jest naturalne.
A co byś zrobił, gdyby twój znajomy się okazał właśnie takim aktorem porno?
No nie wiem, naprawdę nie wiem.
No ale byś mu coś powiedział, źle robisz, zszedłeś na złą drogę, grzeszysz, synu.
Na pewno powiedział, ale dokładnie co to dokładnie nie mogę powiedzieć.
Powiedzmy, to jest jakiś facet właśnie, pani znajomy i pani nagle widzi go w filmie porno, czy by nie podrajcowało panią, że nagle by pani spojrzała na niego, a może bym chciała być z nim?
Myślę, że nie, zdecydowanie nie.
Czy filmy porno nie powinny mieć własnego takiego konkursu filmowego typu Oscary, na przykład tam seksiary i tam najlepsze zderzaki pierwszoplanowe, najlepsze zderzaki drugoplanowe?
Nie jestem w stanie odpowiedzieć na ten temat. Nie wiem, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, szczerze mówiąc.
A najlepszy pornos, jaki oglądałeś w życiu?
Nie wiem.
Stewardessa tam z pilotem, pani lekarz?
Nie jestem w stanie udzielić odpowiedzi na to pytanie.
Nie pamiętasz żadnego pornosa fajnego, jakiego oglądałeś?
No to są różne typy.
Wczoraj na przykład co oglądałeś?
<laughs> Nie oglądałem wczoraj, naprawdę.
Wczoraj. Przedwczoraj.
Przedwczoraj też nie. Przykro mi. Ja teraz jestem w takim wieku, że nie muszę oglądać tego na ekranie.
W niedzielę.
Mogę to zobaczyć na żywo. Dziękuję.
Aha, bo ty chodzisz do peep showów. Do peep showów, nowa rozrywka w Warszawie.